Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss.
Jesteśmy na mapie Escape znowu.
Jesteśmy na kopie wersji drugiej od Asiego. Tak jest, Asi od razu się uporał z drugą częścią mapy, powiedzmy, czy z drugą wersją mapy.
Dosyć szybko.
Bardzo szybko, bardzo szybko, bo...
Ja się dowiedziałem dwie minuty temu o tym, że jest ta mapa.
Bo... Tak, a ja się dowiedziałem troszkę wcześniej, nie wiedziałem i w sumie nie wiem, co jest na mapie. Asi napisał tylko tyle, że starał się ją zrobić, robił ją od jakiegoś czasu, nie wiedział, że nagramy, więc jeśli oczywiście nagracie i chcecie dostać się, powiedzmy, do odcinka ze swoją mapą, jeśli będzie to coś ciekawego, tak?
Jeżeli nagracie i chcecie się dostać do, do odcinka.
Bo jeśli... Jeśli na... Jeśli zbudujecie, przepraszam, przepraszam serdecznie, mój błąd. Chodzi o to, że kiedy nagramy jakiś odcinek i okaże się, że w sumie zrobiliście tylko kilka drzwi i tylko jest, nie wiem, reklama waszego kanału na YouTubie, no to nie liczcie na to, że wrzucimy taki film.
E, e, nie, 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 nie będzie.
Nie będzie takiego filmu, więc żeby nie było, że my coś nagrywamy.
Ostatnia mapka Asiego była bardzo przyjemna, uważam.
Tak.
I liczę na to, że ta też będzie też ciekawa.
Uważam, że była bardzo ciekawa. Tak.
Pozwolę ci, mój serdeczny przyjacielu. A, myśleliście, że coś... Na...
A, tego się nie spodziewałeś, co?
A, no dawaj, dawaj, o! Idę niebieskimi znowu.
O, zatrzymało się gdzieś?
Od... Zepsułeś.
Naskocz na to grubasie i zrzuć. O. No dawaj, dawaj, jeszcze raz.
O! O, czekaj.
No jeszcze raz.
O tym się kuca. Op!
Da się, da się to zrzucić w ogóle?
Nie wiem, patrz, filar z butów. Halo, jak to otworzyć?
O.
Ja chcę to otworzyć.
Którym jesteś? Dalej niebieski chcesz być?
Standard.
Może się zamienimy.
Ta. Nie.
Nie? Eee...
Tak, ogólnie jeśli robi...
A po co są te kaktusy?
Może...
Nie wiem.
Nie wiem.
Dobra, to póki ty się tutaj bawisz i ogarniasz, jak to otworzyć, to ja mówię jeszcze resztę kwestii. Link oczywiście, nie link, a macie maila w opisie, oczywiście możecie na niego wysyłać swoje prace.
Czyli?
My sobie to obczajmy, ewentualnie sobie coś nagramy z tego i zobaczymy, jak to wyjdzie, czy będzie to dobre, czy będzie to złe. I jeśli oczywiście chcecie się dostać, możecie tam napisać swój nick. Jeśli oczywiście nie będzie nicku, to możecie tam na przykład imię i nazwisko napisać, jak chcecie, co chcecie. Będzie to wtedy oczywiście wtedy w tytule odcinka. Gdzie to otworzyłeś, halo?
Pod tym jest przycisk. Ja się tak patrzę, nie? Tak, czekaj, czemu tam nie ma kratki? Takie, tu jest przycisk. I jak go zobaczyłem, taki zacierz na twarzy miałem.
O, są już szyby.
O, już szyby, nie?
Ale czerwone, tak słabo widać trochę. Wiesz co, ja mam...
Halo, tu, tu jest poszukiwanie guzików.
A ty co masz u siebie? Bo ja widzę tylko ścianę jakąś chyba.
Mam szare, mam szare drzwi, a ty masz cztery guziki.
Stało się coś?
Nie? Coś się przełączyło tam, ale nic się nie stało. Dalej, próbuj dalej. O, blisko. To pierwsze jest dwóch musisz ruszyć.
Nie.
No i zestartować tamten trzy, trzeci.
Nie.
O! Halo, przyjaciel. E, musisz otwierać dalej, tam klikać. Już jest otwarte jedno. O, o, o. Och. Ale skampiony przycisk.
Aha, czyli musiałem, musiałem po prostu wszystko włączyć. Aha, i tyle.
O.
Yy, teraz chyba ty, bo ja tu nie mam nic szczerze.
Szczerze? Mam kwiatka.
Nie, musimy się... A nie, czekaj, tu jest coś, tu jest wybrana...
To znowu, znowu ty coś masz?
Ukryte było. Na górze masz, na suficie.
Halo, przycisk.
No, jest, dobra. Ukryte ładnie, nie powiem.
A to uderzę. Nie. Ej, o, to jest przycisk.
Nope. Czy ty sobie ze mnie żartujesz? <laughs> To jest <laughs> jakiś żart.
Dobrze, ja ci mówię. Drugi od góry przełącz. I ostatni.
Aha, ty masz tak, dobra. Ale one nie są do niczego podłączone.
Dobra.
A czekaj, a może to jest adekwatnie?
E, oszuk...
Lustrzane odbicie, tak.
A, i pierwszy, czyli czekaj.
Lustrzane odbicie.
Jeden niżej.
Ten był.
E, I tak na, na ukos.
Ten był.
Dobrze.
Róg. I tu jeszcze jakiś jest, ten.
E, halo, halo, biję.
Ale czekaj, wszystko jest na pewno?
O! Nie wiem, ile ich tam masz. Powinieneś mieć sześć kolorów.
No jest.
To spróbuj ty otworzyć swoje. O! Moja masa jest za, za, za niemasową.
Za mało, za mało masy mamy.
Czy coś jeszcze?
Chyba nie.
Aha, pff, ważne.
Co?
Chowałem to.
No schowałeś to i tyle.
O, czekaj, a jakby tak... O! Nie, byłem blisko.
E. O, dobra, dobra, jest. Jestem.
Jak ty jesteś?
S y, skacz kontrolem.
Trolem?
Skacz kontrolem. Ska spacja, kontrol i tłuczesz cały czas.
What?
No dawaj, dawaj.
O!
Dawaj.
O! Dam radę!
Dawaj.
O, w ogóle jeśli...
Kontrolem, w ogóle nie skaczesz, musisz kucać cały czas, patrz.
A, muszę ska- ka- no cały czas skacz, skucam, skaczę.
Patrz, tak. Kucasz, skaczesz i do przodu. Skucasz, kucasz, skaczesz i do przodu.
O!
O, o, je, jest.
O, jest!
End?
End?
Nie, to nie będzie end. Um, szukaj przycisku czy czegoś. A nie, mamy się przebić przez to?
Czemu?
To z jednej strony się przebi.
Okej, ogólnie jeśli, jeśli robicie mapkę, to możecie robić takie dłuższe dla nas.
To jest labirynt? To ma być labirynt? Nie rozumiem.
Eee, zasada prawej...
O, czekaj.
Słucham? Słucham? To jest...
Mogę ci to wyłączyć chyba.
Ale to chyba zabawnie będzie, jak włączysz to.
Znaczy ja nie wiem w sumie o co chodzi, czy to, czy, czy ja mam to włączyć, czy nie, bo to jest ukryte, więc... Tędy.
Co autor miał na myśli?
Tu jest w ogóle biały klocek też, tak dziwnie, widziałeś?
O.
<laughs>
Dobra, przechodzę.
Obija mnie, ale jestem.
Halo.
O, parkour, halo, teraz skaczemy po rurach.
Taki, taki słaby parkour.
No, proszę mnie nie zrzucać, proszę mnie nie zrzucać. No, Damian, <laughs> po kolei, po kolei proszę, nie pal się.
O! To jest... <laughs> No sam się jestem, sam się rzuciłem. Jesteś za gruby.
Nie pal się, nie śpieszy nam się. Po co żeś tam polazł?
Znalazłem guzik.
Nie wiem, co nim zrobiłeś kompletnie, ale okej.
Nie wiem, przełączyłem go.
Nie leź znowu za mną, bo mnie zrzucisz.
No idź.
No idź, bo mnie zrzucisz.
No idź.
Ja tu się rozglądam na spokojnie.
Grubasie. Nie, nie rozglądasz się.
Halo. Otworzyłeś. O, jest, jest Asi i, i to chyba tyle.
I to, to tyle? Halo, halo, tylko siedem minut. Halo.
Halo, jesteśmy po prostu zbyt dobrzy i zbyt szybko nam poszło.
Halo. Tak.
Czekamy na większe wyzwania. Proszę, zrzucono mnie.
Znaczy uważam, że tamta mapka była, była cięższa. Na, na, na pewno, tamta mapka była cięższa.
Była cięższa, bo to szybciej przyszliśmy. Co prawda ty się z drzwiami męczyłeś.
Chociaż no tutaj pomysł... Dobrze, przeszlibyśmy ją w pięć minut.
Już tam nie wejdziesz.
Gdzie?
No tam.
Gdzie tam? Czemu tam nie wejdę już?
No tam, tam, taram, tam, tam.
Halo? Proszę mnie tam ten...
Hehe, spadł głupek.
A da, dam radę to zacząć? O!
Nie wiem, ale no teoretycznie mogliśmy tego nie włączać i po prostu pójść dalej. O, a tu coś było? Nie.
Jak to pójść dalej? Halo? No tak, teoretycznie, no mógłby być taki wymus.
Nie no, bo można byłoby to wyłączyć i tyle.
No tak, ale jeśli chodzi w sumie o mapkę, to, to, to mówię, no, no fajny pomysł.
Plus jest taki, że w ogóle ktoś zrobił. O.
E, tak, fajny pomysł z lustrzanym odbiciem był. O, znaczy, inaczej, no to jest, to moja strona chyba wyglądała tak bardziej, że nic nie robię. Tak, w sumie na takiej zasadzie, że, że, że ja nic nie robię, no. Niestety.
Nie wiem, ciężko mi stwierdzić w tym momencie.
Więc Asi, jeśli byś jeszcze nam robił y, mapkę jakąś, nie, to, to e, tak, to na przykład y, nie, nie dawaj całych, ja bym nie dał na przykład całych ścian, no nie, tam szklanych, tylko na przykład jeśli było tu lustrza, lustrzane odbicie, nie, to wtedy bym zasłonił specjalnie, żeby, wiesz, trzeba było się komunikować i tak dalej, tak, wiesz, bo tak to, no, i takie,
Koop wersja trzy. Bo tak to ja sobie spojrzałem, Damian sobie stał i <laughs> takie, takie pierwszy, drugi od lewej, takie to nie, bo to lustrzane odbicie. Aha, dobra, to se, to se przerabiaj sam.
fajnie, to, to się baw sam, tak.
<laughs> I tyle.
Yy, no, nie wiem, no więcej pomysłów, no jakieś parkury również, parkour by to przedłużył całkiem nieźle, uważam.
No, a ten nie był zbyt trudny. O, wyleciałem za mapę.
To, to były rury rurowe rurkowce.
No, możecie zobaczyć, jak wyglądała mapa.
Dużo procesorów.
No, więc dobra, to, to chyba byłoby na tyle.
To byłoby na tyle, my wam dziękujemy, czekamy na wasze oczywiście pomysły, na wasze mapki ewentualne.
I niedługo zaczniemy coś budować na pewno, tak żeby, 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 żeby nie było, tak, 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 tak ten.
Więc możecie też pisać swoje propozycje dalej, oczywiście do budowy póki co. My dziękujemy wam bardzo serdecznie i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się ciepło, no i cześć!
Cześć!